Babcie i dziadkowie wypełnili po brzegi salę widowiskową Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach. W niedzielę 25 stycznia z inicjatywy księdza biskupa Mariana Florczyka i starosty Tomasza Plebana po raz kolejny zorganizowaliśmy Powiatowy Dzień Babci i Dziadka Osób Starszych i Samotnych. Kilkaset osób podziwiało specjalnie dla nich przygotowane koncerty. Słodki poczęstunek dla wszystkich gości uroczystości przygotowali uczniowie Powiatowego Zespołu Szkół w Łopusznie.
Wszystkim tu babciom i dziadkom życzę, żebyśmy doznawali, mówię myśmy, bo jesteśmy w jednym wieku, no i takiego poczucia wspólnoty, życzliwości i szacunku do osób starszych w Polsce i nie tylko w Polsce, w Kościele, ale i w innych miejscach. Tak jak przykład daje nam dzisiaj powiat. Także wszystkiego dobrego.
Dzisiaj dla Państwa, dla wszystkich seniorów z terenu powiatu kieleckiego, ale wiem, że to są również i z Kielc, których również serdecznie pozdrawiam, przygotowaliśmy to spotkanie, myślę, w takiej radosnej atmosferze śpiewu, muzyki i ta zabawa, która tutaj będzie na scenie, i mam nadzieję, że tutaj Wy też wyrazicie swoją pozytywną opinię, będzie wspaniałym naszym wspólnym przeżyciem. Życzę Wam, aby ten dzisiejszy wieczór, popołudnie upłynął Wam w dobrej atmosferze. Wszystkiego dobrego.
Życzę Państwu tego życia aktywnego, żebyście wychodzili z domu, żebyście się spotykali, bo tak jak powiedział ksiądz biskup, najważniejsze jest to, abyśmy byli z drugim człowiekiem, abyśmy nie czuli samotności.
Abyśmy wszyscy razem cieszyli się z każdego dnia tego 2026 roku i nie zmarnowali ani jednego na to, żeby nie pomyśleć o naszych dzieciach, o naszych wnukach, żeby się z nimi nie skontaktować, czy to na żywo, czy telefonicznie, żeby się nimi po prostu cieszyć.
Cieszcie się, radujcie i tak jak jedna z seniorek tutaj na filmiku powiedziała, jeszcze dużo przed wami. Wszystkiego dobrego.
Mój wnuczek Franuś, kiedy przyjeżdża do domu, do Chmielnika, zawsze mówi: dziadziuś, ja postanawiam, że tobie właśnie poświęcę cały mój czas. Dlatego wam też tego życzę, żebyście takie słowa usłyszeli i żeby nikt nie był sam. Dużo zdrowia. Dziękuję bardzo.
Życzę Wam przede wszystkim zdrówka, żebyście cały czas byli tak aktywni, tak wspaniali jak teraz, uśmiechnięci, żeby wnuczki, wnuczkowie mogli się Wami nacieszyć jak najdłużej mogą.
Dla babć i dziadków wystąpili zespół Małe Wolanecki ze Szkolno-Gminną Orkiestrą Dętą z Morawicy, Patrycja Jędrzejowska, Wiktor Zwierzyński i kapela Typowy Janus.
Zwieńczeniem uroczystości było błogosławieństwo udzielone przez księdza biskupa Mariana Florczyka.
Pan z wami. Niech was błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dziękuję bardzo.